Cześć, witamy ponownie. Tutaj Ola i Justyna. Jeżeli chcecie zobaczyć, co Justyna mi zrobiła, to zapraszamy na nasz odcinek ze spinkami. A jeżeli chcecie zobaczyć, co ja zrobiłam Justynie, to zostańcie z nami i oglądajcie do końca. Będę chciała zrobić dobieranego kłosa. Zbieram sobie troszkę włosów tutaj z góry. Teraz dzielę te włosy na dwie części i ze sobą skrzyżuję. Teraz będę dobierała po kolei, po jednym pasemku i wkładała je do środka pomiędzy te dwa, które tutaj mam. Lubię, żeby się wszystko ładnie układało, więc jeszcze przeczesuję włosy palcami. Raz z prawej, raz z lewej. I za każdym razem tutaj do środka. Za każdym razem te włosy, które już tutaj były wcześniej dobrane, wszystkie łapię i trzymam mocno. I dobieram kolejne pasmo.
Dotarłyśmy teraz do końca głowy i mamy dwa wyjścia. Albo zwiążemy tutaj gumką i zostawimy tutaj gładki kucyk, albo pojedziemy dalej i tak jak zwykłego kłosa zabieramy pasemko z boku, wkładamy je do środka już bez dobierania, z prawej, z lewej, z prawej, z lewej. Tak długo, jak długo nam włosy modelki pozwolą. Im będą cieńsze te pasemka, tym będzie taka drobniejsza struktura tego warkocza. Im będą grubsze, tym bardziej będzie przypominał zwyczajny splot. Więc decyzja należy do nas. Ja będę teraz chciała zrobić trochę cieńsze, potrwa to dłużej, ale efekt będzie odpowiedni.
Nieuchronnie doszłyśmy do końca. Piękny, długi kłos i teraz znowu mamy dwa wyjścia. Możemy albo zostawić go w tej formie i zabezpieczyć gumeczką, żeby się nie rozwiązał. Albo możemy go jeszcze trochę podrasować. I tak trzeba najpierw rozwiązać. Ale teraz możemy troszkę powyciągać pasma, żeby dodać mu objętości i takiego troszeczkę bardziej drapieżnego wyglądu. Trzymam cały warkocz i delikatnie ciągam za wybrane pasemka. Może być co drugi, może być każda kolejna. Możemy to zrobić tylko z jednej strony. Teraz, kiedy już nadałyśmy stylizacji trochę więcej drapieżnego looku, znowu mamy dwa wyjścia. Możemy albo zostawić to w tej formie, piękny warkocz, długi, albo możemy to zamienić w kok. W tym celu zawijamy te wszystkie piękne włosy na bok i będziemy je po kolei mocować suwkami.
Jestem już po fryzurze wykonanej przez Olę i nie ukrywam, że bardzo mi się podoba. Nawet mogłabym w takiej fryzurze iść na wesele. Dzisiaj idę tylko na spotkanie z koleżankami i boję się, że mi wydrapią oczy <laughs> z zazdrości. Ale spokojnie puszczę im filmik, żeby też umiały się tak uczesać, więc myślę, że się bez żadnych bujek obędzie. A Oli bardzo dziękuję, naprawdę wykonałaś mega dobrą robotę i fryzura jest przepiękna.
Też dziękuję za dzisiejszy odcinek i subskrybujcie, lajkujcie i podawajcie dalej.
Na razie, cześć!
Do zobaczenia!